Cześć, witajcie, z tej strony Luki. Dzisiaj gramy sobie w, w Minecrafta. Jak jest ktoś nowy na kanale, niech zasubskrybuje kanał z dzwoneczkiem. No i zalajkujcie, że po więcej. I, i zalajkujcie po więcej. Więc y, dlatego y, dzisiaj będziemy przeprowadzać krówki i owieczki tutaj. Jak ktoś widział wczorajszy odcinek, tu było wszędzie ten. Jak ktoś był na kanale, to wie, że tutaj kopaliśmy cały czas, tu są, tu jest właśnie te drewienko. Tutaj i tutaj i jeszcze trochę w tamtych skrzynkach. Zrobiłem sobie dodatkowe takie sikierki i no i naprawiłem tą, bo właśnie tą kopaliśmy, bo musimy jeszcze to skopać, to, to, to i tamto. To wszystko wyleci, to oczywiście ym, tą wyspę dostał chyba ym, Lubię Minecrafta i chyba X D. Bo wczoraj na... tak, Lubię Minecrafta X D, to jest jego wyspa, tutaj będzie taki portal yy, do Netheru, a tu będzie taki mościk właśnie do tej wyspy. Więc no, yy, gratuluję wygranej wyspy, Lubię Minecrafta X D i dzisiaj, i przechodzimy już do odcineczka. Yy, tutaj będziemy musieli tutaj wyrównać. Najlepiej to tu jeszcze sobie skopiemy na początku. Dobra, sobie to skopiemy, bo wczoraj zapomniałem, bo na lewiczku przeprowadzaliśmy ym, villagera, więc jeszcze tutaj zostało. I dobra, ym, tutaj też możemy skopać. Tym, tym. Dobra. Ym, portal stoi jak nigdy <laughs> dotąd. Ym, no i tak, tam to jeszcze będziemy poza, e, będę dzisiaj właśnie sobie, czekajcie chwilę, bo mi coś tu wyskoczyło. Muszę to zamknąć. Dobra. Um, dobra, przechodzimy już do odcineczka, bo już to trochę za długo. Um, bierę to, to i to. I robimy płotki. I po kilka będziemy przeprowadzać, bo z, kiedy przyszedł do nas taki fajny z linami i tylko nie wiem, gdzie ja te liny włożyłem. O, są, dobra. Liny są. Prze-, przepalarka działa. Taka automatyczna, normalnie. Tutaj jest paliwo. Tutaj jest to, co się prze-, Jeszcze raz przyszedł? Robimy? Widzowie, cztery liny, czy nie?
Przydałaby się. Przepraszam to, co zrobię, ale no niestety. No, nie plujcie na mnie. Dobra, i, i ja tylko w linę chcę, no nie. Dobra. Przepraszam, ale dobra. Cztery liny. No i pogu. Y, no nie pluj, rzecz. No, nie uda ci się, no. No, udało ci się. No kurde, ja nie wiem, co z nimi zrobić teraz, żeby się nie pluły. No nie plujcie się. No, w krowę mi. Przepraszam to, co zrobiłem, ale krowę będzie mi atakowała? Dobra. Tak, tak, tak. Chodźcie, łowieczki. Chodźcie, chodźcie. I się nie schłodźcie. <laughs> Fajny żarcik. <laughs> Idziemy, moje, moi żołnierze idą za mną. Czy jak tam to się gada. Yy, bądźcie przykute do tego, yy, a ja zaraz yy, przyjdę po was. Tak się gada chyba. Ym, dobra. <laughs> Dobra. Sobie przy krawędzi tutaj polecimy. Dobra, źle to zrobiliśmy, ale to nic. Sobie poprawimy. I teraz tak. Tak, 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 tak. I idziemy owieczki. Chodźcie, łowieczki, łowieczki. Łyse łowieczki. Cztery, dobra. I tu będzie zagroda dla, yy, dla tych tutaj pań, czy tam <laughs> mężczyzn. Yy, kurde. Yy, tak. Tak i tak. Gdzieś tu. Żeby było już tak na serio jasno. Sobie przygotowałem też trochę y, pochodni, żeby było jaśniej. Tutaj mam te pochodnie, co sobie przyszykowałem. Trochę jeszcze oświetlałem tam, ale bo miałem tyle dotąd. Czyli tu miałem chyba? Nie, tak miałem. No ale oświetliłem i już, no. Tam jeszcze nie jest trochę poświetlone, ale no. Yy, tam jeszcze trochę poświetlałem tu. Więc wiecie. Coś, coś się zawsze zrobi. Ale coś jest jeszcze. O, a tu? Zobaczymy, który level wbijemy.
Ten będzie jeszcze szybszy. Dwunasty, dobra. Ten mało wbił, a mi ten, ten też trochę mało. Dobra. Przez miliony lat, jak to będzie się przepalać, to <laughs> da radę. Żeby był milionowy level, a my przeszliśmy po kłowy. Idealnie cztery chyba. E, ty, jeszcze jedna owca. Nie wierzę. Dobra, są cztery łowce. Znaczy się kłowy. I lecimy! Majne stado! Majne żołnierze tam te były, a to jest majne stado. Dobrze, już my wchodzimy tu. No chodźcie. Cztery powinniśmy, no i mamy. Więc tak, my idziemy po jeszcze to jedną owcę. Wprowadzimy ją i nożyczki zrobimy, czy mamy tu? Mieliśmy chyba. Robiliśmy wczoraj na live chyba, ale czy robiliśmy to nie wiem. Ym. Dobra, zrobię. Mam dużo żelaza, to mogę. Chyba, że tu. O, mam karpety, dobra, nie musimy. E, to chodź, łowca. E, wprowadzę cię do nowego domku. This is, e, this your e, new house. Dobra, <laughs> tak, tak dla beczki tak mówię oczywiście. E, tak. Jump. Dobra, tutaj rozwalamy to. E, I dobra, to lecimy odłożyć. I to musimy jeszcze rozwalić, więc y, najpierw się prześpimy, żeby ten villager jeszcze żyje w łódce? <laughs> Żyje, dobra. Ym, tak się śmieję oczywiście. Mamy dzień dwudziesty czwarty. To, o, nie z, nie z, jakby nie, nie skróciło dni, bo ostatnio mi coś właśnie skróca, e, skrócają się dni w Minecrafcie, więc nie wiem czemu. Ale dobra, nieważne. Tu jeszcze jest. E, Chciałbym tego kota. Wiecie co? Dobra. E, idziemy trochę połowić rybki. Czy tam nawet trochę e, z kiermaszem. Z takim kiermaszem. Tylko muszę najpierw je zauważyć. Dobra, są. Nie, małe, są cute. Dobra. Przepraszam, że to robię, ale muszę. To pielec, naprawdę, to pielec. Dobra.
Trzy nie wystarczą na bank. Ja już miałem tyle kotów w swoim życiu minecraftowym, że naprawdę ja pamiętam, że po siedemdziesiąt ryb mogła zjeść, ale... Hmm. Dobra, nieważne. Dobra. Idziemy z sześcioma z, z, do niej. Do niego, do jej. Żeby było fajnie. Żeby nas polubiło. I żebyśmy oswoili. Kotek, którego bierzemy? Mamy dwóch. Dobra. Je za pierwszym razem! Co? Co? Za pierwszym razem siadło? Ło, panie! Eee, ty jest, jest, jest. U, dobra. Nie! Świnka, chodź tu. Świnka Halinka, no. Po prostu. No siema. A gdzie jest drugi tam? Dobra. Ym. No miałczek, gdzie jesteś? Dobra. Jeden tu będzie, a jeden tu, tylko y, że chodź ty tu. Chodź tu będziesz. Chodź, kici, kici. No idziesz? No hej, no. No gościu, no czemu nie idziesz? Dobra. No i mamy dwu, dwa kotki, jej! Dobra, idziemy odłożyć to już naprawdę. I sobie to wszystko rozwalimy, żeby tutaj było miejsce na inne rzeczy. I niedługo będę budował taką fajną rzecz. Może pójdziemy do Netheru, do twierdzy jakiejś, po pałeczki blazów. Więc zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, tak jak jest na ekranie waszym. No i tak jak zawsze mówię, zalajkujcie po więcej, żeby było to. Dobra. Mm. To się jeszcze przepala, widzę. Ta tia. Już nic nie ma. To jest ostatnie pięćdziesiąt siedem, a tutaj pięćdziesiąt dziewięć. No dobra.
Aha, dobra, złapałem jeszcze jeden płotek. To nie jest fajnie. E, li- liny sobie odłożymy. I dobra. Powiem wam tak, dzisiaj na live'ie, bo dzisiaj też będzie live, będziemy tutaj musieli wykarczować. Tamto to sobie już dokończymy, ale tutaj dotąd musimy, yy, poświecajmy nawet. Czekajcie, włączę sobie shaderki, żeby to jakoś było widać, gdzie jeszcze jest yy, właśnie ciemno, a gdzie jest jasno. Więc dobra. Yy, włączają mi się. I dobra, dobra, dobra. Okej. Okay. Ścięło troszkę, ale to nic. Okej, tutaj, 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 um, tutaj, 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 tutaj. I tam powstanie farma drewna niedługo. I do tąd dzisiaj na live byśmy wy, e, wycięli z tego lasu, żeby ten, a to tam to jeszcze będziemy wycinać. No i dobra, ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia.